Pewnie nie tylko ja uwielbiam oglądać w internecie filmiki z odpalania diesli w bardzo niskich temperaturach. No cóż, ta Kappa stoi od tygodnia i temperatury spadły poniżej zera, ale żeby były jakieś bardzo niskie, to nie można tak powiedzieć. Auto jeździ dość rzadko, akumulator ma nie najlepszy, aczkolwiek uratowany przez znajomego pana elektryka. Zobaczymy, jak odpala.